Kapitan Krzysztof Romański. Chorąży Marek Bednarz. Jednocześnie, panie Marku, dziękujemy za przeprowadzenie apelu poległych. Bardzo serdecznie dziękujemy i za pomoc w zorganizowaniu tej dzisiejszej naszej uroczystości. Są radni powiatowi Marian Szajor, Jarosław Bartoś, Sebastian Kądzielawa. Bardzo serdecznie witamy. Witam bardzo serdecznie sekretarza gminy pana Janusza Platę. Witam radnych gminnych pod, pod, pod przewodnictwem przewodniczącego pana Andrzeja Szczebaka. Witam starszego brygadiera Adama, w stanie spoczynku Adama Rzemińskiego. Witam doktora Gminnego Zakładu Opieki Zdrowotnej pana Ryszarda Dorosza. Tak próbuję tak jeszcze wyłowić tutaj wszystkich. Witam panią dyrektor Gminnej Biblioteki Publicznej, panią Małgorzatę Morawiec. Gorąco witam poczty sztandarowe ze Świebodzina, Olesna, Pilczy Żelichowskiej oraz strażaków z tych jednostek, plus jeszcze bardzo serdecznie witam obecnego prezesa zarządu gminnego Ochotniczej Straży Pożarnej Marka Majkę, byłego prezesa pana Ryszarda, druha Ryszarda Pikula i komendanta gminnego Eugeniusza Dymona. Serdecznie dziękuję, że zechcieliście Państwo odpowiedzieć na nasze zaproszenie i uczestniczyć w tym ważnym dla nas wydarzeniu, które, mam nadzieję, na trwale zapisze się w historii naszej ojczyzny. Jeśli kogoś nie powitałem oficjalnie, to bardzo przepraszam i tym bardziej gorąco witam.
Uprzejmie proszę o zabranie głosu prezesa Zarządu Jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej druha Jarosława Marczyka.
Rys historyczny naszej jednostki e, przedstawia się następująco. Na terenie Powiśla Dąbrowskiego na początku ubiegłego stulecia, po zakończeniu pierwszej wojny światowej, powstała w Ćwikowie grupa do walki z żywiołem, która, której założycielami byli Jan Zachara, Wojciech Sarat, Jan Dojka, Franciszek Dojka i Stanisław Michoński. Po kilku latach, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym, zaczęły jednak powstawać zorganizowane struktury O S P. Były to głównie, była to głównie inicjatywa Ludwika Bułata, Józefa Bułata, Antoniego Bułata i Kazimierza Sarata. Do dyspozycji strażacy mieli wówczas ręczną pompę ssąco-tłoczącą, którą przechowano w gospodarstwie Władysława Kuli. Jako środek transportu służył wóz konny. Konie do zaprzęgu wypożyczali Zygmunt Sarat, Kazimierz Sarat. W okresie drugiej wojny światowej jednostka zawiesiła działalność, wznowiono ją dopiero pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku w Ćwikowie oddano do użytku niewielką remizę, gdyż pierwsza jeszcze przedwojenna drewniana szopa nie nadawała się już do użytku. Wówczas druhowie otrzymali do dyspozycji także motopompę. W tym roku odbyły się wybory nowego zarządu. Prezesem został Kazimierz Łączyński, komendantem Tadeusz Surowiec, zastępcą komendanta Roman Ziemian, a skarbnikiem Tadeusz Zachara. W zebraniu sprawozdawczo-wyborczym uczestniczyło trzydzieści strażaków. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku został powołany Komitet Budowy Domu Strażaka w Ćwikowie, w skład którego weszli Roman Ziemian, Władysław Dojka, Kazimierz Łączyński, Franciszek Bułat, Tadeusz Rozkuszka oraz Tadeusz Surowiec. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym zostaje wyhaftowany sztandar przez mieszkankę naszej wioski, panią Marię Zachara, która, który zostaje poświęcony z okazji sześćdziesiątej rocznicy powstania O S P. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku zakończono budowę domu strażaka i oddano do użytku. Komenda Państwowej Straży Pożarnej w Dąbrowie Tarnowskiej przekazała naszej jednostce Stara A dwadzieścia sześć P w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku.
Służył y, nam ten samochód do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Tegoż roku zostaje zakupiony samochód ratowniczo-gaśniczy D A F dzięki środkom własnym z różnych imprez okolicznościowych w kwocie trzydziestu tysięcy złotych oraz środków finansowych z Urzędu Gminy w Oleśnie. Dzięki dalszej prężnej pracy druhów naszej jednostki i w dalszym ciągu organizując różne imprezy zdobywa środki na zakup lekkiego samochodu Fiata Ducato, który zakupiono w dwa tysiące trzecim roku. Za uzyskane środki z Urzędu Gminy w Oleśnie jednostka stopniowo wyposa-, wyposaża się w ubrania bojowe oraz mundury wyjściowe. dziesiątego lipca dwa tysiące dziesiątego roku obchodzono osiemdziesięciopięciolecie naszej jednostki, w trakcie której najbardziej zasłużeni druhowie i seniorzy zostali odznaczeni za swoje zasługi. Ze względu na położenie terenu nasza wioska jest nawiedzana często powodziami i podtopieniami na terenie gminy i powiatu, a najczęściej bierze udział w zabezpieczeniu wałów przeciwpowodziowych i budynków. Drugo, druhowie podnoszą swoje kwalifikacje na prowadzonych przez Komendę Państwową, Państwowej Straży Pożarnej w Dąbrowie Tarnowskiej szkoleniach, pozyskując uprawnienia do działań ratowniczo-gaśniczych. Na przełomie ostatnich trzydziestu lat prezesami naszej jednostki byli Tadeusz Surowiec, Józef Cholewa, Grzegorz Zarzycki. Od dwa tysiące dziesiątego roku funkcję prezesa pełni druh Jarosław Marczyk. Wysłużony sztandar naszej jednostki został odnowiony w dwa tysiące osiemnastym roku. Pracę tę wykonała pracownia konserwacji zabytków polecona przez księdza Jana Rybaka, ówczesnego proboszcza naszej parafii, który też pełnił funkcję kapelana strażaków gminy Olesno. Widząc, w jakim stanie obecny sztandar, e, sztandar się znajduje, ksiądz kapelan podsuwa myśl z propozycją o starania się o nowy sztandar. Po spotkaniu zarządu podjęto uchwałę o staranie się przez jednostkę o nowy sztandar. Został powołany Komitet Fundatorów Sztandaru w składzie Witold Morawiec, Janusz Morawiec, Marian Szajor. Dzięki uzyskanych środkach przy współpracy naszego kapelana zakupiono sztandar, który miał zostać poświęcony i nadany w dwa tysiące dwudziestym roku z okazji dziewięćdziesięciopięciolecia naszej jednostki. Pandemia koronawirusa uniemożliwiła nam przeprowadzenie uroczystości ze względu na obostrzenia. Jesienią dwa tysiące dwudziestego roku nasz kapelan ksiądz Jan Rybak zostaje zarażony koronawirusem i po zmaganiach z chorobą odchodzi do Pana na wieczną wartę pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
Świętej pamięci ksiądz Jan Rybak dołożył bardzo dużo starań na nowy sztandar, a także środków na jego zakup, a zgodnie z aktem nadania przez Zarząd Oddziału Wojewódzkiego Ochotniczych Straży Pożarnych R P Województwa Małopolskiego w Krakowie zostaje nam dziś przekazany. Zmarli strażacy z O S P naszej jednostki: Jan Zachara, Wojciech Sarat, Jan Dojka, Franciszek Dojka, Franciszek Michoński, Ludwik Bułat, Józef Bułat, Antoni Bułat, Kazimierz Sarat, Jan Sarat, Zygmunt Sarat, Tadeusz Surowiec, Roman Ziemian, Zygmunt Pszczoła, Władysław Dojka, Kazimierz Plata, Wojciech Sarat, Marian Sajdera, Piotr Morawiec, Jacek Zachara, Maria Zachara, fundatorka sztandaru, Paweł Kozyra, Wacław Bułat, Wacław Sarat, Edward Kozaczka, Ryszard Zachara, Jan Kądzielawa, Piotr Chmura, Bronisław Dojka, Henryk Kozaczka, prowadzący bibliotekę w Ćwikowie, Tadeusz Zachara, Tadeusz Rozkuszka. Cześć ich pamięci. Dziękuję za uwagę.
Obecnie nastąpi wręczenie sztandaru Ochotniczej Straży Pożarnej w Ćwikowie. O odczytaniu aktu nadania sztandaru proszę druha Adama Rzemiskiego.
Pododdziały baczność!
Akt nadania sztandaru. Na podstawie statutu Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej Województwa Małopolskiego w Krakowie nadaje sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej w Ćwikowie, powiat Dąbrowa Tarnowska, jako symbol ofiarnego działania w ochronie przeciwpożarowej na rzecz ratowania życia, zdrowia i mienia. Podpisał prezes Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej Rzeczpospolitej Polskiej Edward Siarka. Kraków, siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Pododdziały spocznij!
O dokonanie aktu wręczenia proszę członka Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej Województwa Małopolskiego druha Adama Rzemińskiego.
Pododdziały baczność! Na prawo patrz! Poczet sztandarowy baczność! Do wręczenia sztandaru wystąp!
Szanowni Państwo, zaproszeni goście, mieszkańcy Ćwikowa. Chciałbym na ręce pana Witolda Morawca, wójta gminy, złożyć okoliczność, okolicznościowy adres. Z okazji uroczystych obchodów setnej rocznicy wzniesienia pomnika poległych w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden i tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć mieszkańców Ćwikowa w imieniu samorządu powiatu dąbrowskiego serdecznie gratulujemy tak wspaniałego i podniosłego jubileuszu. Pomnik ten jest szczególnym miejscem dla lokalnej społeczności i świadectwem dla przyszłych pokoleń. Jego historia liczy już sto lat i jest wyjątkową kartą w dziejach Powiśla Dąbrowskiego. To jeden z pierwszych monumentów na polskiej ziemi wzniesiony wyłącznie siłami młodzieży wiejskiej, aby oddać hołd tym, którzy zginęli walcząc w różnych zakątkach kraju i świata za naszą wolną ojczyznę. W tym szczególnym dniu składamy słowa uznania za troskę o to miejsce, pamięć o mieszkańcach, którzy polegli w czasie wojen światowych, a także kultywowanie narodowych tradycji. Życzymy, by zawsze spełniały się słowa zapisane w akcie erekcyjnym dwudziestego drugiego roku. Niech więc ten pomnik stoi jak najdłużej, wiekom następnym świadcząc, że lud polski umiał być wdzięczny swym bohaterom. Dla pana komendanta, dla pana prezesa jednostki w Ćwikowie składam serdecznie pozdrowienia i gratulacje w imieniu samorządu powiatowego. Dziękuję wam za codzienną służbę, za codzienną pracę dla dobra naszej małej ojczyzny. Serdecznie dziękuję.
Państwa, mam do przekazania adres okolicznościowy dla pana Witolda Morawca, wójta gminy Olesno oraz dla Jarosława Marczyka, prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Ćwikowie. Szanowny pan Witold Morawiec, wójt gminy Olesno, szanowny druh Jarosław Marczyk, prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Ćwikowie. Szanowni druhowie jednostki O S P w Ćwikowie, drodzy mieszkańcy, szanowni goście. Z okazji setnej rocznicy wzniesienia pomnika poległych w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden i tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć składam wyrazy uznania mieszkańcom Ćwikowa, władzom samorządu oraz całej wspólnocie gminy Olesno za kultywowanie patriotycznej postawy upamiętniające poległych mieszkańców Ćwikowa. Dzisiejsza uroczystość w sposób szczególny obrazuje więź, jaka łączy pokolenia mieszkańców w naszych małych ojczyznach Powiatu Dąbrowskiego. Proszę przyjąć serdeczne gratulacje za podejmowane działania przyczyniające się do upowszechnienia wiedzy o prawdziwej historii naszego regionu. Dzisiejsza uroczystość jest także świętem jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Ćwikowie z okazji nadania jej sztandaru. W tym wyjątkowym dniu pragnę złożyć serdeczne życzenia, gratulacje dla całego środowiska strażaków ochotników oraz przesłać życzenia wielu dokonań na rzecz lokalnej społeczności, jak również kolejnych powodów do satysfakcji i pełnienia strażackiej służby. Z wyrazami szacunku poseł Wiesław Krajewski, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej.
Niestety pana posła Bukowca zatrzymały obowiązki w związku z wykonywaniem mandatu, ale skierował do nas list. Na ręce prezesa O S P w Ćwikowie, druha Jarosława Marczyka, z okazji nadania sztandaru Ochotniczej Straży Pożarnej w Ćwikowie. Wszystkim członkom O S P składam najserdeczniejsze gratulacje i wyrażam wdzięczność za dotychczasową, odpowiedzialną, społeczną działalność na rzecz obrony przeciwpożarowej, a także wszelkie podejmowane inicjatywy służące integracji i rozwojowi lokalnej społeczności. Z okazji dzisiejszej uroczystości proszę przyjąć najserdeczniejsze życzenia zdrowia, wszelkiej pomyślności oraz zawsze szczęśliwych powrotów z działań ratowniczych. Niech wasza służba będzie źródłem osobistej satysfakcji oraz powodem do dumy, a święty Florian nieustannie wyprasza potrzebne łaski dla was i waszych rodzin. Szczęść Boże. Podpisano poseł na Sejm R P Stanisław Bukowiec. Dziękuję.
Szanowni Państwo, wpłynął także adres okolicznościowy od prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, pana Kazimierza Koprowskiego.
Szanowni goście, druhowie jednostek O S P, mieszkańcy. Ta uroczysta chwila dobiega końca. Ten sztandar nadany nam dziś, niech nas wszystkich, tak jak ksiądz kapelan Zygmunt powiedział, niech nas jednoczy, abyśmy mogli następnym pokoleniom przekazać wszystkie dobre cechy strażaka.
Szanowni Państwo, kończąc, dziękuję serdecznie za przybycie wszystkim gościom, strażakom. Kończąc tą uroczystość, zapraszamy na mały poczęstunek. Dziękuję za